O, również o temacie zabójstw, tylko zabójstw horodyńskich i akcji F we wspomnieniach Konstantego Ideca.
Idesa.
Idesa. Dobrze, oddaję głos.
Już sekundkę, włączę tylko prezentację. Dziwny ten tryb wyświetlania, ale może bardziej powiększyć.
Ale tutaj chyba wydaje mi się, że wszystko powinno być, więc chyba tak, tak, tam sami.
A, bo to jest w ten sposób tak to wygląda. Dobrze, dobrze. Dzień dobry, witam osoby będące na sali, też te łączące się z nami zdalnie. Tak jak to było powiedziane, nazywam się Jacek Czekała i opowiem o zabójstwie rodziny Horodyńskich oraz o akcji F. Nazwa troszkę może enigmatyczna, zapewne mniej znana, czyli po prostu akcji odwetowej. I te dwa wydarzenia chciałbym przedstawić w świetle wspomnień Konstantego Ideca. Są to wspomnienia w żaden sposób jeszcze niepublikowane, więc może to stanowić pewną nowość, dlatego chciałbym właśnie położyć główny akcent na te wspomnienia, ponieważ sama, same te dwa wydarzenia są gdzieś tam w jakimś stopniu opracowane. Nikt nie poruszał jeszcze tematu tych wspomnień. Dlaczego? Dlatego, że przeleżały one w szafie u mojej babci. Konstanty Idec jest nikim innym jak moim pradziadkiem. Gdzieś będę na, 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 na dniach w jakimś czasie starał się gdzieś tam to opublikować. A dzisiaj opowiem Państwu troszkę tutaj, co udało mi się ustalić. Zacznę może od postaci Konstantego Ideca, czyli autora właśnie tychże wspomnień. Urodził się dwudziestego pierwszego czerwca w tysiąc dziewięćset siódmym roku w Zbydniowie. Jest to wieś o charakterze rolniczym, nieopodal Sandomierza, na terenie Austro-Węgier. W zasadzie można powiedzieć taka niemalże stereotypowa wieś galicyjska. Autor pochodził z wielodzietnej rodziny, o raczej ubogim statusie społecznym i materialnym. Dlatego też właśnie zdecydował się na służbę w wojsku. To otwierało przed nim nowe możliwości. Najpierw był tam oczywiście jako, jako żołnierz z poboru, ale później został tam jako żołnierz zawodowy. No i w tym wojsku spędził lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć trzydzieści dziewięć. Brał on udział w obronie Warszawy, nie był w jakiś szczególny sposób zaangażowany w jakieś działania na terenie, gdzie bezpośrednio się toczyły walki. Bardziej odpowiadał jako kierowca za rozwożenie zaopatrzenia, wszystkie takie rzeczy bardziej logistyczne. Po kampanii wrześniowej wrócił do Gródka Jagiellońskiego, znajdującego się pod radziecką okupacją.
Po pewnych perypetiach, które tutaj nie są istotne dla naszych dzisiejszych rozważań, był zmuszony udać się z powrotem do rodzinnego Zbydniowa. Tam też zaczął działać jako partyzant, najpierw w Związku Walki Zbrojnej, później po przekształceniu, po połączeniu w wspólną komendę w Armii Krajowej. Właśnie w tym okresie też mają miejsce wydarzenia, o których zaraz Państwu szczegółowo opowiem. A w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym miało miejsce spisanie tych wspomnień. Myślę, że ma to dosyć duże znaczenie. Autor to robił w sędziwym już wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat, czterdzieści parę lat po opisywanych wydarzeniach. Z tego wynikają pewne nieścisłości, o których zaraz jeszcze opowiem. Oczywiście nie wszystko można zwalić, kolokwialnie mówiąc, na, na ten czynnik, ale na pewno myślę, że odgrywał on pewną rolę. Przejdźmy zatem do pierwszego wydarzenia, o którym chciałbym opowiedzieć, o zabójstwie rodziny Horodyńskich. Tutaj na tym slajdzie widzą Państwo zdjęcie, zdjęcie ślubne. Jest ono jak najbardziej związane <clears throat> o tym, co zaraz z dramatem, który, o którym zaraz będę mówił. Otóż to wesele bezpośrednio poprzedziło, poprzedziło wtargnięcie Niemców i wymordowanie gości weselnych, horodyńskich i, i ich krewnych i znajomych. I właśnie to jest ta fotografia prezentująca to wesele parę godzin przed wtargnięciem Niemców. Chciałbym dokonać takiego zestawienia właśnie relacji Konstantego Ideca i innych relacji, położyć właśnie szczególny nacisk na relację Konstantego Ideca, no bo tak jak mówiłem, jest to coś nowego, coś świeżego. Zestawię to po prostu z innymi relacjami świadków. Tutaj akurat mamy świadków bardziej pośrednich. Są to relacje Dominika Horodyńskiego, syna właściciela majątku w Zbydniowie, który został zamordowany tej nocy, a Dominik Horodyński nie był w tym czasie w Zbydniowie, w związku z czym on przeżył ten okres wojenny i był w stanie opowiedzieć troszkę o tych wydarzeniach. Nie był on bezpośrednim świadkiem wydarzeń. Podobna sytuacja jest z Jackiem Woźniakowskim, to jest przyjaciel Zbigniewa Horodyńskiego, ale nie tego właściciela ziemskiego, tylko juniora, tak można powiedzieć. On był właśnie, Woźniakowski był właśnie jego przyjacielem, a sam Zbigniew Horodyński junior został, zaraz jeszcze do tego przejdę, został ocalony z tej całej rzezi, chyba można tak powiedzieć. I jeszcze jest Edmund Kochanowski, z kolei on jest synem szofera, który pracował w majątku Horodyńskich.
Relacja Ideca nie dostarcza nam konkretnych informacji, jeśli chodzi o datę, kiedy się rozgrywały te wydarzenia. Miało to miejsce gdzieś między lutym czterdziestego drugiego roku a jesienią czterdziestego trzeciego. To są po prostu takie widełki, które wynikają z, z wydarzeń, które zostały opisane przez Ideca przed i po tym właśnie zabójstwie Horodyńskich. No, znamy dokładną datę z innych relacji. Miało to miejsce w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Jacek Woźniakowski uzupełniał tą informację, jakoby miało mieć to miejsce koło północy. Wszystkie relacje są zgodne, że oprawcami był oddział S S Zaleszan, to jest wieś położona gdzieś pięć kilometrów od Zbydniowa, pod dowództwem Echlersa, ale ten oddział działał na wniosek majora S S Fuldnera. To jest ciekawe, że wszystkie relacje, z którymi ja się napotknąłem, wskazują dosyć mocno tutaj na Fuldnera jako winowajcę, a udział Echlersa, on jest tak marginalizowany, można powiedzieć wręcz. Dowiadujemy się o jego udziale głównie raczej z, z akt niemieckich. Jeśli chodzi o motyw zbrodni, no to Konstanty Idec pisze tak, cytat. Fuldner widocznie nie mógł strawić zazdrości, wiedząc, że gubernator Frank jest przyjacielem pana Horodyńskiego. Żądał od pana Horodyńskiego różne rzeczy, na przykład powozu konnego, konia wierzchowego. Więc widzimy tutaj, że jest ten motyw zazdrości i głównie tych rzeczy materialnych. Jest to zgodne z pozostałymi przekazami. Troszkę inne tutaj się różnią rzeczy według innych przekazów. Tutaj był mocno akcentowany serwis porcelanowy. On miał być taką kością tutaj niezgody i takim bezpośrednim powodem. I ważne jest też, że Fuldner nie był w stanie przejąć majątku Horodyńskich w ten sposób, jaki to zrobił z pozostałymi majątkami w okolicy, między innymi majątek Lubomirskich w Charzewicach został przejęty przez Niemców w ten sposób. W zasadzie zgodny z panującym wtedy prawem, że nie spełniał on norm rolnych, można go było wtedy odebrać oryginalnym właścicielom i on przechodził w zarząd niemiecki. Majątek horodyński spełniał normy rolne, więc no nie było możliwości przejęcia go w ten sposób. Kolejną kwestią no to są właśnie wspomniani już przeze mnie poprzednio synowie właściciela majątku w Zbydniowie Zbigniewa Horodyńskiego, a więc byli to bracia Andrzej oraz Zbigniew Horodyński. I Konstanty Idec pisze tak, cytuję. Dwaj synowie, Andrzej i Zbyszek, w czasie mordu na parterze zostali schowani na strychu pod powałą i przykryci różnymi sprzętami przez pannę zwaną Halszką z Leśniczym. Jest to mniej więcej zgodne z innymi przekazami.
Jacek Woźniakowski podawał, że Zbigniew Horodyński opowiedział mu, że on został wraz ze swoim bratem Andrzejem ukryty na strychu rzeczywiście, ale nie przez pannę Halszkę z Leśniczym, a przez ich matkę, Zofię Horodyńską. Ona po ukryciu synów miała zaraz paść właśnie ofiarą strzałów. Inną kwestią różniącą się jest to, że Konstanty Idec podaje, jakoby para młoda z wesela, które odbywało się parę godzin wcześniej, miała zostać zabita. Nie jest to raczej prawdą. Edmund Kochanowski, syn Piotra Kochanowskiego, wspomina, że jego ojciec mówił mu, że odwoził pannę młodą na pewien rodzaj podróży poślubnej do Sandomierza, w związku z czym raczej tutaj para młoda nie została zabita. I też tutaj jest mała nieścisłość, ponieważ to Teresa Wańkowiczówna była dzieckiem, córką senatora, a nie Iwon Mierzejewski, zresztą nie wspomniany przez Ideca wprost. No te relacje Ideca tutaj są troszkę szczątkowe, on nie był świadkiem naocznym tych wydarzeń, więc tutaj te informacje są troszkę takie zaburzone. Idec na pewno dobrze przekazał informacje odnośnie śmierci najmłodszej, najmłodszego dziecka państwa Horodyńskich, Anny Horodyńskiej. Idec miał widzieć jej ciało na wierzchu przy ekshumacji zwłok przeprowadzonym jakiś czas po morderstwie i tą rzeczywiście zdaje się potwierdzać tą, tą wersję Dominik Horodyński, który wspominał w jednym z wywiadów, że cytuję, podobno moją biedną siostrę, która miała trzynaście czy czternaście lat, ostatnią zabili, a więc jeżeli zabili ostatnią, no to jest rzeczywiście prawdopodobne, że byłaby ona na wierzchu w tym grobie masowym. Inni zabici wymienieni przez, zarówno przez Konstantego Ideca, jak i występujący w innych relacjach, jest to Zbigniew Horodyński senior, czyli właściciel właśnie tego majątku w Zbydniowie, jego żona Zofia Horodyńska, Halszka, Halszka Meysztowicz oraz Czesław Jeśman. O więcej osobach Konstanty Idec nie pisze. Być może nie wiedział o nich, być może już nie pamiętał, być może jakieś tutaj była to trudność po prostu mówić o, o osobach, jakiś trud emocjonalny, mówienie o, o, o zabitych osobach. Całość, wszystkie osoby, liczba osób zabitych według Ideca miała wynosić dwadzieścia dwie osoby.
Ta liczba różni się w innych przekazach, aczkolwiek na ogół, już streszczając liczbę taką przeważającą, jest dziewiętnaście ofiar i są to osoby, poza tymi wymienionymi poprzednio przez Ideca, są to osoby niewspomniane przez niego, a więc Maria Kowerska, Rozalia Koczalska, Krystyna Giecewicz, Leon Giecewicz, Stanisław Wańkowicz, Aleksandra Wańkowicz, Barbara Mierzejewska, Halina Cherubowicz, Elfrida Zorwat oraz pokojówki Zofia Ryczek, Maria Latocha, Stefania Łebek oraz Edward Zboroń. Chciałbym teraz przejść do drugiego wydarzenia, o którym dzisiaj chciałbym opowiedzieć, a więc o akcji F, niczym innym jak odwecie na Martinie Fuldnerze. To, co Państwo widzą na slajdzie, jest to dworek myśliwski Lubomirskich w Charzewicach. On został przejęty przez Niemców i w nim właśnie rezydował Martin Fuldner i tam właśnie miały miejsce wydarzenia, o których zamierzam opowiedzieć. Relacja Ideca odnośnie tej akcji odwetowej również jest nieszczegółowa, jeśli chodzi o datację, tak jak, w, tak jak to było odnośnie zabójstwa Horodyńskich. Konstanty Idec pisze, cytuję: Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przyszedł rozkaz, by przygotować ludzi do wykonania wyroku śmierci. Informacja nieszczegółowa, ale zasadniczo nie zawierająca jakichś fałszywych informacji. Z innych relacji Stanisława Ideca, to jest ważne, Stanisław Idec i Konstanty Idec pomimo zbieżności nazwisk nie byli ze sobą spokrewnieni. Sam Konstanty Idec pis-, pisał o Stanisławie Idecu jako, o ile się nie mylę, drugim nazwiskiem Idec z Kotowej Woli, więc w jakiś sposób... Puścić osobę, tak? Proszę, bardzo ja będę kontynuować. Więc mówił jako uczestniku, ale była to osoba mu znana, ale raczej niespokrewniona, więc tak to w ten sposób się prezentowało. A z, i drugi jeszcze jest przekaz Aleksandra Łukomskiego. Też on był... Mhm. Prezentację można gdzieś tutaj?
Tak, tak. O, widać.
Mhm. Dobrze, dobrze. Aleksander Łempicki, on też był uczestnikiem właśnie tego odwetu i właśnie na podstawie tych dwóch relacji znamy dokładną datę, że miało to miejsce trzynastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a więc parę miesięcy od czerwca, pięć miesięcy zdaje się tak, po, po morderstwie Horodyńskich. No i relacja Ideca odnośnie właśnie tej akcji odwetowej pozostaw-, po, zawiera większe nieścisłości i różnice.
Pierwszą z nich jest dokładne miejsce zamordowania Martina Fuldnera. Według Ideca miało to miejsce, kancela- miejsce w kancelarii, podczas gdy zarówno Stanisław Idec, jak i Aleksander Łempicki podają tutaj zgodnie, że miało to miejsce w salonie. Kolejnym detalem różniącym się tutaj było, według Konstantego Ideca doszło tutaj w drodze do, do, do posiadłości po przekroczeniu ogrodzenia, w drodze do wnętrza posiadłości doszło do minięcia się z Volksdeutschem Polakiem, który miał pracować, był mechanikiem w garażu i coś tam pracował. Nie było tutaj żadnej interakcji między nimi. On, grupa, która miała doprowadzić do zabójstwa Fuldnera, przeszła, nie, nie wzbudzając jego uwagi. Inne relacje nie prezentują tutaj w jakiś sposób podejścia do szofera. Występuje on jedynie jako wzmiankowany przez pokojówkę, która została zapytana przez tą grupę, czy jest ktoś jeszcze tutaj w posiadłości. No to ona wtedy powiedziała, że tak, jest szofer, ale w żaden sposób nie miał być on zobaczony przez tą grupę idącą tam do środka. I też innym szczegółem było to, że według Konstantego Ideca wejście miało miejsce główną bramą, tam miało miejsce zapytanie się kobiety pokojówki, chociaż nie jest to wspomniane przez Konstantego Ideca, że jest to pokojówka, o drogę do kancelarii. No i kobieta miała poprowadzić, podprowadzić osobiście bezpośrednio pod drzwi tejże kancelarii, w której się właśnie znajdował Martin Fuldner. Inaczej się prezentuje sprawa u Stanisława Ideca i u Aleksandra Łempickiego, przy czym tutaj też mamy rozbieżność. U Stanisława Ideca jest to jako tako zgodne z wersją Konstantego Ideca. Wyglądało to podobnie, wejście przez główną bramę, spotkanie z kobietą, zapytanie się o drogę. Inaczej tutaj prezentuje to Aleksander Łempicki, który podaje, i jest to moim zdaniem wariant bardziej realistyczny, że ta grupa udająca się do Fuldnera zapukała w boczne drzwi posiadłości do wejścia kuchennego, tam została wpuszczona. Oni też byli ubrani w mundury niemieckie, co jest ważne, więc nie było to aż tak podejrzane. Gdzieś tutaj ta pokojówka dała się oszukać w ten sposób. No i oni tam zapytali o drogę i ta kobieta została pilnowana przez jednego z uczestników akcji, Jodłę. Na dole ona nie podprowadzała pod drzwi.
Kolejnym szczegółem jest to, że syn Fuldnera miał wbiec do kancelarii w momencie strzałów, podczas gdy Łempicki wspomina, że syn Fuldnera on wchodzi niejako siłą, przyprowadzony w trakcie odczytywania wyroku jeszcze przed strzałami. Według Konstantego Ideca wyrok państwa podziemnego odczytał Andrzej Horodyński. Według Aleksandra Łempickiego i Stanisława Ideca odczytał on właśnie Aleksander Łempicki. Tutaj no jest, że tak powiem, <laughs> kolokwialnie trochę mówiąc, dwa do jednego, więc jest to raczej prawdopodobne. Tym bardziej, że jeszcze przejdę do kolejnej przesłanki. Slajd się nie chce przełączyć. O. Tak jest widoczne, tak? Jest wątpliwe, że Andrzej Horodyński był obecny przy zabójstwie, przy, przy zemście na Fuldnerze. Co prawda wspomina o nim też Stanisław Idec, przy czym tutaj jest taka rozbieżność, że Konstanty Idec pisze o tylko jednym Horodyńskim, Andrzeju Horodyńskim obecnym przy, przy, przy śmierci Fuldnera. Stanisław Idec pisze o Zbigniewie i Andrzeju Horodyńskim. Aleksander Łempicki pisze tylko i wyłącznie o Fredrze. Fredro to jest pseudonim Zbigniewa Horodyńskiego. Wydaje mi się, że najbardziej prawdopodobną wersją jest obecność tylko i wyłącznie Zbigniewa Horodyńskiego, ponieważ z relacji Jacka Woźniakowskiego wiemy, że w momencie wtargnięcia Niemców do Zbydniowa Andrzej Horodyński no, załamał się niejako pod wpływem toczących się wydarzeń. Miał myśli samobójcze, musiał być jakoś kontrolowany przez brata, zachęcany tutaj, motywowany, żeby no, po prostu zmotywować się do podjęcia dalszych działań. I też zawsze Andrzej Horodyński zostawał w, w cieniu brata jako młodszy. On miał chyba w momencie właśnie w czterdziestym trzecim roku dziewiętnaście lat, więc był młodszy od swojego brata Zbigniewa o, o cztery lata. Więc z tego powodu wydaje mi się, że jego obecność jest mniej prawdopodobna. Konstanty Idec podaje też, że oprócz Andrzeja Horodyńskiego według niego był obecny także on sam, Konstanty Idec, w momencie śmierci Fuldnera oraz kolega Andrzeja, pseudonim miał Traktor. Tutaj jest troszkę rozbieżność z tymi innymi relacjami. Stanisław Idec wpisze wprost, że Konstanty Idec był człowiekiem zabezpieczającym akcję, to znaczy on nie wszedł bezpośrednio do posiadłości, on był, no, ubezpieczał to gdzieś tam z, na poziomie mniej więcej ogrodzenia do tej posiadłości, a nie w jej wnętrzu.
I według Aleksandra Łempickiego właśnie był obecny Fredro, czyli Zbigniew Horodyński, jego nieodłączny towarzysz Jodła, to jest Mieczysław Horoch oraz Albin, to jest Albin Hoppe, pseudonim Stefanowski i piszący te wspomnienia, czyli właśnie Łempicki, a według Stanisława Ideca, tak jak mówiłem, właśnie Zbigniew i Andrzej Horodyńscy i jeszcze dwóch innych przypuszczalnie kolegów horodyńskich. Dwóch kolegów horodyńskich, rzeczywiście tutaj jest to dosyć prawdopodobne. Sam Konstanty Idec pisze o dwóch kolegach Horodyńskiego, przy czym jeden miał wejść do środka, drugi miał zabezpieczać akcję, w związku z czym dla, prawdopodobnie Konstanty Idec po prostu dokonał takiej zamiany, można powiedzieć, i ustawił siebie w, w, w miejsce jednego ze znajomych Horodyńskiego. No jest tutaj jeszcze ta rozbieżność, obecność Łempickiego też ciężko określić, jaka tutaj była relacja względem Horodyńskiego, czy to jest jakiś trzeci kolega, nie jestem w stanie, nie znam odpowiedzi na to pytanie. I zabezpieczenie według Konstantego Ideca mieli stanowić Henryk Paterek i drugi z Kotowej Woli nazwiskiem Idec, co interpretuję jako nikogo innego jak właśnie Stanisława Ideca, oraz drugi kolega Andrzeja Horodyńskiego. A zabezpieczenie według Stanisława Ideca, Aleksander Łempicki nic nie pisze na temat zabezpieczenia, on tylko pisze na temat właśnie tych przebiegu akcji w środku, a Stanisław Idec pisze właśnie o, że ubezpieczali akcję Paterek i Kostek, a Stanisław Idec, czyli on właśnie miał przecinać druty telefoniczne i to mi się wydaje, że jest to bardziej prawdopodobna wersja. Tak, właśnie, Łempicki tylko napisał, że, że, że czterech ludzi i Jasiek przecinający druty, tutaj doszło do jakiejś zamiany prawdopodobnie. Ja mam taką hipotezę, że prawdopodobnie ci ludzie się mniej znali. Jest tak, są pewne wspólne mianowniki między relacją Stanisława Ideca a Konstantego Ideca i myślę, że one wynikają po pierwsze z tego, że oni obydwaj byli na, na zewnątrz i na przykład mogli dostrzec tego szofera Volksdeutscha, którego na przykład nie zauważyli, bo na przykład w innym czasie, mniej czasu spędzili na zewnątrz ta grupa, która weszła do środka, stąd te rozbieżności i też wiem, że te osoby podane przez Łempickiego, czyli właśnie no on sam, Jodła oraz Albin, oni nie byli związani ze Zbydniowem, nie, nie, nie byli to ludzie żyjący w Zbydniowie, podczas gdy sta, zarówno Konstanty, jak i Stanisław Idec, oni byli ludźmi ze Zbydniowa i okolic, w związku z czym wydaje mi się, że po prostu gdzieś ta ludność wokół zbydniowska, nazwijmy to tak, wykreowała sobie jakiś, jakąś wspólną wersję wydarzeń, ona była dalej przekazywana i, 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 i z tego to mm, wynikało.
Została minuta, więc prosiłbym już o taką konkluzję.
Tak, tak, już właśnie przechodzę do ostatniego slajdu. Tutaj jest właśnie bibliografia, z której korzystałem, przygotowując to wystąpienie. No i jeśli miałbym tutaj podsumować to jakoś, no to relacja Konstantego Ideca nie wnosi jakiejś dużej świeżości, zawiera troszkę tutaj mało precyzyjnych danych. Mimo wszystko jednak jest to dosyć, myślę, no dla mnie osobiście nie będę ukrywał, ciekawe, no bo jest to jednak członek mojej rodziny i mam nadzieję, że Państwu się podobało moje wystąpienie. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję.